Dzisiejszą rozmowę przeprowadzimy z panem Januszem Margasem, kandydatem do Rady Miejskiej w Serocku z ramienia Koalicyjnego Komitetu Wyborczego Koalicja Obywatelska, startującego z okręgu numer siedem. To jest Cupel, Gąsiorowo, Kania Nowa, Kania Polska, Łacha, Nowa Wieś. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Startuje pan przy wsparciu Komitetu Koalicji Obywatelskiej. Z racji tego, że wybory samorządowe rządzą się swoimi prawami i głosujący najczęściej ufają lokalnym twarzom, nie obawia się pan, że z racji obecności partyjnego loga ludzie podejdą do pana kandydatury z ograniczonym zaufaniem?
Myślę, że nie, że jednak tak, po pierwsze, no Platforma odniosła spory sukces w tych wyborach parlamentarnych, ale pomijając, rzeczywiście wybory samorządowe to są wybory, na, w których ludzie głosują tak naprawdę na osoby, które znają, które są z, powiedzmy z ich otoczenia, z ich sąsiedztwa. A więc myślę, że to akurat nie będzie miało jakiegoś wielkiego wpływu.
Jakie jest pan, pana zdanie na temat stu konkretów, których ostatecznie udało się zrealizować w wyznaczonym terminie? Czy nie było to trochę porwanie się z motyką na słońce, zważywszy na krótki czas realiz- na, rea- na realizację?
Myślę tak, że po pierwsze chyba żaden rząd tych stu konkretów nigdy nie zrealizował. Po drugie, rzeczywiście pewnie było za dużo tego wszystkiego naraz, bo i te rozliczenia, i, i to wszystko, co dzieje się no, choćby w ostatnich dniach, no niestety też pochłania i energię, i zasoby, i środki. Um, dlatego pewnie i, i te wszystkie konkrety, które obiecali, które Platforma obiecała, no musimy troszeczkę poczekać. Ale myślę, że spokojnie, że, że jeśli nawet będzie trochę dłużej to trwało, to mam taką nadzieję, że będzie to zrobione porządnie, dobrze i tak, jak rzeczywiście obiecali, tak jak my, wyborcy, tego oczekujemy.
A jakie konkrety ma pan przygotowane dla mieszkańców gminy Serock, a przede wszystkim okręgu, z którego pan startuje?
Szczerze powiedziawszy, no jest tego trochę, to znaczy konkrety. To, co będę mógł zrobić, okaże się pewnie dopiero po wyborach. To, co chciałbym zrobić, no to przede wszystkim zwrócić uwagę na to, że te, ta nasza gmina, zwłaszcza tutaj ten, powiedzmy, ten rejon nazywany Zawodą, to przede wszystkim Myślę, turystyka. Mamy tu sporo, naprawdę bardzo dużo możliwości, które można wykorzystać. Bardzo dużo takich terenów, które można świetnie zagospodarować dla właśnie choćby dla jakichś sportów wodnych, dla turystyki. Wiadomo, są to tereny, które, no tak jak tutaj u nas, generalnie, które są, jakby to powiedzieć, większość ludzi, którzy tu przyjeżdżają, przyjeżdżają tylko w okresie wakacyjnym, w okresie wypoczynku, po to właśnie, żeby wypocząć. Stałych mieszkańców, powiedzmy, jest tutaj niewielu, natomiast myślę, że warto byłoby się na przykład na tym skupić, nie? Żeby rozreklamować. Ja pamiętam, jak się tu przeprowadzałem do Serocka dwanaście lat temu, to szczerze powiedziawszy nie miałem zielonego pojęcia, co to jest. No wiedziałem, że to jakieś miasteczko za Zegrzem. Tu, kiedy kupowaliśmy dom, świetna, wspaniała okolica nad samą Narwią. I tak naprawdę mieszkając dziesięć lat w Warszawie, nie miałem zielonego pojęcia, co, jak to tu wygląda, co tu można, co tutaj jest w ogóle. Natomiast teraz po, po tych latach mieszkania, no widzę, że no, akurat ta sfera jest troszeczkę zaniedbana, że, że no jesteśmy nad samą Narwią, tu nad Bugiem te gminy pozostałe. Naprawdę można tu świetnie to wykorzystać po to, żeby rozreklamować ten region, wypromować go, a wiadomo, no, jeśli będą tu ludzie, to będą i pieniądze, i, a za tym idą dalsze rzeczy, rozwój infra, infrastruktury, rozwój jakichś takich lokalnych przedsięwzięć. No myślę, że no, nad tym warto by pomyśleć. Aczkolwiek nie jest to jedyna rzecz, która gdzieś tam w głowie siedzi, którą chciałbym zrobić.
Obecnym radnym z okręgu, z którego pan startuje, jest pan Krzysztof Zakolski. Jak oceni pan jego pracę w poprzedniej kadencji?
Myślę, że myślę, że tak. Nie chciałbym oceniać, dlatego że no, umówmy się, to co było, to było. Otwieramy nowy rozdział, mamy nowe zadania przed sobą. Każdy z nas startujących ma nowe pomysły i chciałbym, żeby to właśnie mieszkańcy, nasi wyborcy, żeby to oni za jakiś czas ocenili, czy rzeczywiście wszyscy wywiązujemy się ze swoich zadań, z tego, co obiecaliśmy, ze swoich obowiązków.
Niech to na tym polega, nie? A, a nie na, na takim wzajemnym rozliczaniu się, wyciąganiu sobie brudów i tak dalej. Ja zawsze byłem przeciwny takiego, takiemu rodzajowi polityki.
Pana hasło brzmi: razem możemy więcej. Pytanie więc, jak chciałby Pan zaangażować lokalną społeczność w rozwój gminy?
Przede wszystkim chciałbym, żebyśmy mogli organizować jakieś spotkania, w których mieszkańcy będą mogli powiedzieć, czego oczekują albo czego chcieliby. To pierwsza rzecz. Wiem, że na terenie naszej gminy w niektórych sołectwach są takie miejsca, gdzie można, na przykład w Gąsiorowie jest remiza, w Nowej Wsi tam przy boisku mają wspaniałe miejsce do... U nas na przykład na Łasze nie ma nic takiego. I pewnie jeszcze w tych pozostałych wsiach też jest mm, takie miejsce, gdzie można by, nie wiem, coś wybudować, postawić, nawet właśnie przy pomocy lokalnej społeczności. Niekoniecznie za jakieś ogromne fundusze. Czyli takie spotkania z, z, z ludźmi, rozmowy. Na pewno chciałbym, żeby jakby większość takich pomysłów też właśnie pochodziła od mieszkańców. Że to nie tak, że ja sobie usiądę, wymyślę sobie jakąś bzdurę i, i będę jakby do tego dążył. Chciałbym, żeby to właśnie mieszkańcy byli zaangażowani. No, wiem, że na przykład mm, mamy sporo osób starszych, którym jest na przykład ciężko dotrzeć do remizy tam w Gąsiorowie, czy, czy tak jak mówiłem na Nowej Wsi. Tu by nam się coś przydało. To samo, tak jak mówię, jest w tych innych miejscowościach. Myślę, że przede wszystkim takie, to co ja chciałbym zrobić, to takie wyjście do, do mieszkańców, do ludzi, żeby, żeby z nimi to wszystko organizować, bo przecież mm, jako radny nie działam sam. Sam niewiele zrobię. To samo jeśli chodzi o te poszczególne miejscowości. No, dopiero w jakiejś współpracy z sołtysami jesteśmy w stanie coś ciekawego osiągnąć i coś fajnego dla mieszkańców zrobić.
Jest Pan jednym z młodszych kandydatów startujących w wyborach do Rady Miejskiej w Serocku. Czy uważa Pan, że Izbie tej przyda się ogólne odmłodzenie, czy jednak przy zarządzaniu niezbędne jest doświadczenie?
Myślę, że fajnie byłoby, gdyby byli w Radzie ludzie, powiedzmy, młodzi, Yy, ale tacy, którzy chcą coś, coś dla, dla mieszkańców zrobić, że jednak doświadczenie owszem, bo to jest bardzo ważne, natomiast mm, przyda się też taki powiew świeżości, yy, właśnie takich osób, które mają pomysły, które chcą coś robić, które jeszcze właśnie mają tę energię, taką inicjatywę i, i które chcą być dla tych ludzi. Nie tylko, nie wiem, realizować jakieś swoje plany, powiedzmy, polityczne.
Gdyby Pan miał zdefiniować największy problem naszej gminy, co by to było i jaka by była Pana propozycja na jego rozwiązanie?
Hmm. Największy problem? Ciężko powiedzieć <laughs> tak naprawdę, bo pewnie tych problemów jest dużo i, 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 a który jest największy? No tak jak mówię, ja na przykład brakuje mi promocji naszej gminy. Takiej rzeczywiście, żeby wykorzystać ten potencjał, który mamy. Ja wiem, że, że, że i komunikacja, i infrastruktura, e, transport, jakieś tam inne rzeczy, on też tego brakuje. To też nie wszystko gdzieś tam, te trybiki nie wszystkie chodzą. Natomiast mówię, no to co mnie się rzuciło jakby w oczy najbardziej, no to właśnie brak takiego wypromowania. No a tak jak powiedziałem, a za tym idą, idzie mnóstwo rzeczy dla gminy pozytywnych, bo to wtedy i podatki, i pieniądze. No to można sobie tylko wyobrazić, co, co dzięki temu moglibyśmy też osiągnąć jako gmina, nie?
Na sam koniec, jako potencjalny wyborca, chciałbym, żeby przekonał mnie Pan do zagłosowania na Pana. Dlaczego warto? Co z Pana mandatu zyska przysłowiowy Szary Kowalski?
Myślę, że tak. Po pierwsze, yy, nie nazywam tego polityką. Dlatego, że yy, uważam, że bycie radnym to jest przede wszystkim jakaś misja. Tak jak powiedziałem, chciałbym, żeby to ludzie mieli głos, a ponieważ wiadomo, sto osób nie może naraz mówić, więc ja chciałbym być przedstawicielem tych osób. Chciałbym najpierw wysłuchać, później przedstawić propozycje na radzie, spróbować dogadać się z, z radnymi, tak jak powiedziałem, współpracować z sołtysami, z mieszkańcami. Przede wszystkim zależy mi na takiej e, wspólnej integracji, żebyśmy, no to są małe miejscowości, tak naprawdę wszyscy właściwie się znamy, jeżeli nie z nazwiska, to z widzenia. I myślę, że razem naprawdę możemy osiągnąć fajne, niesamowite rzeczy dla swoich miejscowości i dla całej gminy.
Dziękuję za wywiad.
Ja również dziękuję bardzo.